Ja witam w studio Marcina Dybowskiego, Ruch Kontroli Wyborów. Witam pana.
Kłaniam się serdecznie.
No tak, wybory za nami, wybory przed nami, ale przed nami również referendum. A wokół tego referendum dzieją się dziwne rzeczy. Już mniej więcej miesiąc. Jak wyglądają przygotowania do liczenia głosów referendalnych?
No, przygotowania, jak żeśmy słyszeli fragment tutaj konferencji prasowej, wiemy, co jest na konferencji prasowej, podwyżki dla resortów siłowych, to przypomnę, że w poprzednich wyborach, jak rzeczywiście wa- ważyła się sprawa Platformy Obywatelskiej, to też nawet każdy żołnierz i policjant otrzymał bezpośrednio pismo, więc widać, że, że, że się przygotowuje i państwo, i resorty siłowe do tych wyborów, ale także i my. Ruch Kontroli Wyborów ma, ma na szczęście przed tymi właśnie wyborami jesiennymi bardzo ciekawy, ciekawą sytuację, taki poligon doświadczalny, czyli właśnie to referendum i Ruch Kontroli Wyborów, ruch kontroli władzy nie jest jakby za tym, by wchodzić tutaj jakby w kwestię merytoryczną, czy jesteśmy za takimi czy innymi rozwiązaniami. Jest to dla nas fantastyczny czas na to, żeby uzupełnić braki w tych miejscach, które żeśmy nie mieli obsadzonych komisji. Przy czym są takie dezinformacje, no na przykład jest taka dezinformacja dotycząca chociażby Olsztyna, prawda, gdzie panicznie ogłasza to prasa lokalna, że brakuje chętnych do pracy w obwodowych komisjach referendalnych. My się z jednej strony cieszymy, bo w jakiś sposób no im więcej jest chętnych, tym lepiej, ale to, to nie jest tak, jest zdecydowanie większe poparcie po tym zwycięstwie i po tym, jak się Ruch Kontroli Wyborów sprawdził w tym starciu z fałszerzami. Jest zdecydowanie więcej chętnych, jest większy optymizm, większa wal- wola walki. No i jest także bardzo, bardzo istotna kwestia, mianowicie to, że ludzie jakby coraz bardziej rozumieją, że Ruch Kontroli Wyborów jest jakby tylko zaproszeniem do czegoś o wiele bardziej ważnego dla funkcjonowania prawidłowego naszego państwa, czyli do tego, by przekształcił się ten Ruch Kontroli Wyborów w ruch kontroli władzy. I e, oczywiście tutaj zapraszamy e, Państwa na e, taką konferencję Powstań Polsko. To już jest czwarta konferencja Powstań Polsko. Przypomnę, że właśnie Ruch Kontroli Władzy powstał na pierwszej takiej konferencji Powstań Polsko, która została zwołana do Częstochowy przez Krucjatę Różańcową za Ojczyznę. Tam żeśmy na tej konferencji powołali w ogóle Ruch Kontroli Wyborów, a teraz ósmego w sobotę z udziałem tak zacnej tutaj osoby, tak zacnego hierarchy, jakim jest jego ekscelencja ksiądz biskup Antoni Pacyfik Dydycz, będziemy prosić Państwa o przyjazd do Niepokalanowa na godzinę dziesiątą trzydzieści do Bazyliki. Tam zaczniemy mszą świętą za ojczyznę, a później idziemy obradować właśnie jak Mamy zmierzyć się i z problemami związanymi z referendum, i z problemami związanymi z wyborami jesiennymi, bo przypomnę, to jest raptem już do wyborów, do referendum raptem to jest już przecież tylko miesiąc, no a do wyborów, daj Boże, zwycięskich, tych właśnie jesiennych, to jest raptem dwa miesiące. Więc najwyższy czas, żebyśmy się spotkali z całej Polski, żeby ludzie przyjechali tego dnia do Niepokalanowa, symboliczne miejsce i właśnie żebyśmy się y, y, ma, maksimum, y, co możemy z siebie dać, właśnie po prostu wypełnili te, te y, obwodowe komisje referendalne, a później obwodowe komisje wyborcze.
Mówi pan o ruchu kontroli władzy. W jaki sposób, no bo tradycja tak zwanych watchdogów w, w zachodnich demokracjach istnieje od długiego czasu. Internet daje poważne narzędzia do tego, żeby kontrolować władzę. Jakie są najważniejsze pola, na których władzę można kontrolować, na której obywatele mogą kontrolować swoich wybrańców?
Znaczy rzeczywiście to jest tak, że, że bardzo dużo osób komunikuje nam to od dołu, bo to jest jakby reakcja zupełnie oddolna, potrzeba oddolna, by powstawało takie rozbudowane stowarzyszenie Ruch Kontroli Wyborów, Ruch Kontroli Władzy. Są sygnały oddolne, że no przecież nie możemy się rozejść po, po tych wyborach, no bo co z tego, że wy, wybierzemy ludzi, którzy nawet i odmieniają słowo Polska przez wszystkie przypadki. Tak już żeśmy zrobili w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i to był błąd. Taki, można powiedzieć, nawet taki historyczny, yy, tradycyjny nasz błąd. My potrafimy wygrywać wielkie bitwy, wojny, yy, toczymy, prawda, jest bitwa pod Kirchholmem, rozgromiony zostaje przeciwnik, po czym wszyscy wracają do domu, a słabo wygrywamy pokój.
Słabo wygrywamy pokój.
I teraz chodzi o to, że tak jak w osiemdziesiątym dziewiątym roku niepotrzebnie żeśmy się rozeszli do domu i doprowadziliśmy jakby do upadku y, tej klasy politycznej, nie kontrolując jej, y, nie każąc jej realizować obietnice wyborcze, tak tym razem właśnie ruch kontroli wyborów, ruch kontroli władzy nie ma zamiaru się rozejść do domu. Chcemy poprzez także i wykorzystanie tych najnowszych technologii internetowych, poprzez tworzenie stron lokalnych, powiatowych, chcemy na dole pilnować tej władzy, wiedząc o tym, o czym wiedzą no, już małe dzieci nawet, że ta mafia, która nami rządzi, bardzo często jest ponadpartyjna, to znaczy oni decydują, ty jesteś z P O, ty jesteś z P S L-u, ty jesteś z PiSu i do...
Polska, Polska Partia Właścicieli Polski ma się świetnie.
Otóż to, i dogadujemy się i my chcemy to temu położyć kres i jesteśmy świadomi tego, że tak jak udało nam się z ruchem kontroli wyborów, tak na pewno uda się nam ze Stowarzyszeniem Ruch Kontroli Wyborów, Ruch Kontroli Władzy. No ale y, zacznijmy właśnie ten pierwszy krok z błogosławieństwem księdza biskupa Antoniego Pacyfika Dydycza, który zaprasza wszystkich właśnie do Niepokalanowej Ojca Ojcowie Franciszkanie też zapraszają, nawet grochówkę przewidzieli, przewidzieli tam dla tych wszystkich bojowników właśnie. Więc jak żołnierze tam się spotkamy i będziemy deliberować.
Ruch Kontroli Wyborów, Ruch Kontroli Władzy. Dziękuję bardzo, Marcin Dybowski.